Każdy człowiek nosi w sobie odzwierciedlenie nieba. Patrzymy na nie cały dzień i północy, ale pamiętamy je jedynie z wyglądu w pewnych momentach. Noszę w sobie obraz nieba widzianego w różnych okresach mojego życia i w różnych krajach. Zatem żyje we mnie do dnia dzisiejszego obraz nieba, który jednego razu w dzieciństwie widziałem z chederu na Muranowie w Warszawie w deszczowy dzień. Niebo było szaro-błękitne, pokryte czarnymi chmurami, które gnały z wielką prędkością. Szybki bieg chmur wywarł na mnie tak duże wrażenie, tak jakbym dopiero pierwszy raz zauważył, że chmury mogą gnać tak hendum pendum. Niebo to, z prędko gnającymi lecącymi chmurami, pozostało mi w pamięci na całe życie. Pamiętam też niebo, które widziałem wieczorem z balkonu jednej z ulic we wschodniej części Berlina. Niebo pokryte było wspaniałą pajęczyną lekkich chmurek, które tworzyły tajemniczą, piękną mozaikę różnych geometrycznych kształtów. Pamiętam również niebo z Erec Izrael. Właśnie spacerowałem szosą z Mikwe Izrael. Trochę padało, jak zwykle się zdarza w Erec Izrael, zaraz się przejaśniło i pojawiła się tęcza. Długa, długa tęcza. Zdawało mi się, że takiej świetlistej tęczy nie można zobaczyć w żadnym innym zakątku świata. Wszystkie te wspomnienia na temat nieba przyszły mi na myśl, kiedy przyglądałem się ludziom w getcie. Nic nie wygląda tutaj tak jak kiedyś przed wojną. Ulice nie są takie same. Teraz są brudne, opuszczone. Ludzie całkiem nie swoi. Chrześcijan nie widzi się w ogóle, z wyjątkiem nielicznych urzędników podatkowych i inkasentów gazu i elektryczności. Żydzi wyglądają raczej jak cienie, a nie jak ludzie. Jednym słowem, w getcie wszystko się zmieniło. I tylko jedna rzecz pozostała nienaruszona. Głębokie, błękitne niebo. Tylko tam nie sięga władza wszechmocnej dyktatury. Mogą się do niego poderwać ciężkie bombowce i warczeć przeraźliwie, ale jakie znaczenie mają one w porównaniu z głębokim, wielkim i wolnym niebem? Często patrzę na niebo i dochodzę do wniosku, że niebo w getcie jest również piękne i zachwycające. Nie jest brzydsze niż niebo w Rzymie i gdzie indziej. I jest to jedyne pocieszenie dla oka i dla duszy. Bo gdzie indziej mamy zwracać nasz wzrok, kiedy dookoła unosi się destrukcja, zagłada i naga zimna śmierć?
Jednego brakuje naszemu gettowemu niebu. Nie ma horyzontu. Widzimy je jedynie tak, jak aresztowany ze swojej celi. Jedynie na cmentarzu na Gęsiej otwiera się dla nas szersze pole i szersze niebo. Jest jednak kłopot, że również cmentarz znajduje się poza granicami getta. I normalnie trzeba wcześniej zamknąć oczy, zanim można swobodnie tam dotrzeć. Wtedy jest już jednak wszystko jedno. Wąskie czy szerokie niebo, z horyzontem czy bez. Hitler odebrał nam wszystko. Przestrzeń, powietrze, chleb. Nawet niebo.